Війна розгортається за кількасот кілометрів від Варшави. Україна тримає фронт за всю Європу. Але останнім часом Європа вже втомилася. І навіть Польща, яка першою визнала нашу незалежність, на моє власне відчуття, вже отот -от відмовиться від дружби з Україною. Що сталося? По-перше, Domleni je wsi i e, w przeciepie nie znamy, co jeszcze będzie trwać, tak? Z kilki nam jeszcze będzie potrzebne energii. Natomiast jak coś Pro stawienia Polaków do e, Ukraińców, czy stawienia Polski do Ukrainy ja bym wskazała tak, że to jest dwa równi, znaczy znaczy ko pro kontakty, kontakty pro pitrymku, koordynacja, pitrymka drżawy do drżawy to tu niczego nie zmieniło się. A tak jak i od początku wojny polska stojała za Ukrainą, tak i stoi, i w nie tylko deklaracje, ale czerwone pakety do pomocy i tak dalej, one idą. Natomiast wy tego zmieniło się stawlenia polskiego społeczeństwa, tak?